W dzisiejszym nagraniu zajmiemy się testami jednostkowymi w Ionicu przy użyciu biblioteki Spectator. Ja nazywam się Emil Juchnikowski, na co dzień jako architekt zajmuję się technologiami JavaScript od frontendu w Ionicu, w Angularze po backend przy użyciu e, frameworka Nest kropka J S, Node kropka J S-a, no i bazy danych MongoDB. Dodatkowo zajmuję się też zagadnieniami DevOps w zakresie automatyzacji budowania i hostowania e, aplikacji na Kubernetesie w podejściu GitOps. Tutaj macie kontakt do mnie. Ok. E, zajmiemy się dzisiaj biblioteką Spectator z tego względu, że uważam, że ta biblioteka jest e, wygodniejsza, prostsza, a zarazem bardziej rozbudowana od e, domyślnych testów używanych w aplikacjach e, Ionicowych przy użyciu frameworka Angular, tak? No bo mamy, jeżeli stworzymy sobie projekt, no tam domyślnie się e, testy tworzą przy użyciu Angulara, tak? Bo Angular ma w sobie własne biblioteki do testowania. A tutaj pokażę Wam e, takie właśnie zewnętrzne narzędzie, w którym e, możemy sobie robić testy, tak? E, jesteśmy na GitHubie, tak, gdzie jest tutaj opisana dokumentacja fajna, e, jak takie testy się robi, tak, w bardzo prosty sposób. Tutaj e, tworzymy sobie taki obiekt e, Spectora, którym później manipulujemy sobie w bardzo łatwy, łatwiejszy według mnie, tak, wygodniejszy sposób niż w przypadku e, angularowych bibliotek, tak. Tutaj mam jakiś przykład, tak, dojścia po query, po selektorze e, do, do jakiegoś elementu, tak, sprawdzenia czegoś. E, jest to naprawdę bardzo fajnie tutaj opisane. Te A P I spektorowe, tak, tutaj widzimy sobie jakieś zdarzenia w przypadku zdarzenia e, obsługiwane myszką, klawiaturą, tak, jest tutaj sporo tego i mamy też testy podzielone na różne e, rzeczy związane, tak, z Angularem, tak, bo możemy sobie testować e, komponenty, tak, możemy sobie routing testować, dyrektywy, serwisy, pipe, mokować sobie przeróżne rzeczy. Tego naprawdę jest bardzo dużo i więcej niż w domyślnych bibliotekach angularowych do testów. Ok. Zanim zaczniemy konfigurować Spectator, to musimy jeszcze sobie skonfigurować inne środowisko uruchomieniowe, niż mamy domyślnie w przypadku e, zbudowania aplikacji Ionicowej z Angularem, e, czyli nie użyjemy tu do tego Karmy, tylko Jesta, tak? No, Jest też jest o tyle lepszy od Karmy, że on po prostu jest e, szybszy, tak? Szybszym środowiskiem, lżejszym, no ale i to jest wymóg, żeby tutaj skorzystać z Spectora w naszej e, aplikacji do testów.
Tak, czyli jak mamy tutaj nasz ten test, to zaczniemy taki podstawowy, tak, który nam się stworzy automatycznie przy tworzeniu naszego projektu. E, mamy go tutaj uruchomionego, w kar-, e, przygotowanego w karmie. E, więc najpierw go zmienimy na s-, na, na Jesta, tak, żeby to Jest nam uruchomił, a później zmienimy go, żeby zrobił w sumie to samo, tylko przy użyciu Spectatora. Dobra, zaczynamy od tego, co musimy zrobić z, e, z, z naszą aplikacją, żeby był Jest, tak? Tutaj te linki do tych, e, do tych opisów też Wam podeślę, b-, są w, e, będą w opisie, e, tego, e, odcinka na YouTubie, więc, e, będziecie mogli sobie to obejrzeć, tak? E, po pierwsze, pierwsze co robimy, to usuwamy biblioteki i zależności z karmą, e, z naszych node modułów. To chwilę potrwa. E, co robimy dalej? Usuwamy jeszcze pliki konfiguracyjne. Tak, nie mamy już tych plików konfiguracyjnych do karmy. Y, co robimy dalej? Instalujemy jestowe zależności, bo będziemy mieli tutaj builder tak jestowy, że Angular podczas, e, uruchomienia polecenia ng test, e, skorzysta z Jesta. Instalujemy te zależności. I co musimy dalej zrobić? Musimy troszeczkę tutaj w plikach, e, TypeScriptowych, konfiguracyjnych do TypeScriptu, e, pogrzebać. E, pierwsze co to, e, plik konfiguracyjny do, e, specjalny do testów. Tak, tutaj musi być Jest. I musimy usunąć zależności do pliku T S test. Tak, mamy już to usunięte. A i w, tutaj w opcjach kompilacyjnych musimy dodać tą flagę, tak. Dobra, mamy to zrobione. Co się dzieje dalej? E, no to samo musimy jeszcze zrobić w przypadku tego głównego pliku. Ok, skopiujemy sobie stąd i przerzucimy do głównego pliku konfiguracyjnego. I tak, i teraz musimy przejść do pliku konfiguracyjnego Angulara, gdzie w sekcji z testami podmieniamy builder na builder Builder jestowy. Dobra, tych opcji się tutaj całkowicie pozbędziemy, będziemy pracować na domyślnych opcjach. I co? I spróbujemy uruchomić te nasze testy. Gtest, tak, poleceniem z C L I e, angularowego, ale tutaj nam brakuje jeszcze e, takiej biblioteki, takiej zależności do e, testów w Angularze, więc to sobie jeszcze dorzucimy. OK. I co się będzie działo teraz? Co się dzieje? Nasz test został uruchomiony, ale nie został wykonany z tego względu, że e, korzystamy z routingu, tak, w naszej aplikacji, w naszym tutaj komponencie jest użyty routing, a w ramach testu, jak początkowo generowaliśmy nasz projekt, e, nie było właśnie tego routingu, więc to się nam tutaj nie wygenerowało i w takim wypadku po prostu musimy sobie skorzystać z, tu sobie skopiujemy, musimy skorzystać z testowego modułu od Angulara do routingu, tak? Routing, router testing module. To bierzemy. I teraz zobaczymy, czy nasz test będzie wykonany. Test jest prosty, tak, bo on tylko w tym momencie sprawdza, czy, czy dany komponent nam się utworzył, tak. Komponent nam się utworzył. E, w dzisiejszym nagraniu nie będziemy się z-, wchodzić w głąb, jak budować konkretne testy, tylko e, zajmiemy się samą konfiguracją tych testów, tak? E, samą konfiguracją środowiska pod testy właśnie tutaj w tym protractorze, tak, a w Spectorze, a mm, samo, samo, e, samą, samym tworzeniem testów się nie będziemy w ramach tego nagrania zajmować. E, dobra, to mamy i co? Mamy uruchomiony e, test w przypadku środowiska uruchomieniowego Jesta, więc teraz możemy już skorzystać z tego frameworku e, poza ekosystemem Angulara, tak? E, Spectora. Co musimy zrobić? Musimy sobie też do niego nodowe zależności zainstalować.
Ok, zależności mamy zainstalowane. I co robimy dalej? No, przetworzymy nasz e, test, tak, żeby tutaj uruchamiał e, Spectora. I co musimy zrobić? Po pierwsze musimy sobie wziąć e, tutaj zależności do importów, e, dorzucić, tak, i mamy tak, ten nasz obiekt Spectora tutaj będzie używany do tego, że będziemy w ramach niego mogli wyciągnąć sobie instancję naszego, e, naszego komponentu, albo możemy manipulować po drzewie D O M, tak, e, i, i sprawdzać pewne rzeczy. E, ok, żeby taki obiekt stworzyć, no to po pierwsze tutaj sobie wszystko skopiujemy. Po pierwsze tutaj określamy sobie e, określamy sobie zmienną, w której będzie ten spektor, tak? Oraz musimy sobie stworzyć taką funkcję, która będzie nam tworzyć e, będzie nam tworzyć e, ten komponent, tak? Tylko że my tutaj nie zrobimy troszeczkę bardziej rozwiniętą część, ponieważ będziemy potrzebowali zarówno e, importów, tak, i jak i schematów tutaj e, niestandardowych, żeby to wyglądało identycznie tak jak w przypadku e, tak jak w przypadku testów na frameworku angularowym. Tutaj brakuje nam jeszcze po skopiowaniu tego, co było tutaj w testbecie, brakuje nam jeszcze komponentu, jaki będziemy tworzyć. Tak, już mamy to określone ładnie. I on nam tutaj, to jest nasza funkcja, tak, fabryka stworzyła nam funkcję do y, tworzenia tego komponentu i będziemy chcieli za każdym razem podczas wykonywania testu tą funkcję wywołać, więc zamieniamy sobie wszystko tutaj, co jest w before each, tak, no bo ta funkcja before each wykonuje się dla każdego testu i, yy, i ona tutaj za każdym razem będzie nam ten spektor obiekt tworzyć. Dobra, mamy to i pozbędziemy się jeszcze tutaj tych zależności do frameworku do testowania i zostało nam jeszcze tutaj, zamiast tworzyć przy, przy użyciu Angulara, to przy użyciu Spectora wyciągniemy sobie instancję naszego komponentu, a to się do tego jest po prostu pole komponent. I ten test, który był o wiele większy niż w przypadku Angulara, teraz jest mniejszy, tak?
Ok, i możemy teraz sprawdzić, czy nasz e, test zadziała po podmianie frameworku. I jak widzimy, test nasz e, wykonał się prawidłowo. Mamy całe środowisko skonfigurowane, tak, i teraz według dokumentacji możemy dalej się zagłębiać e, w drzewie, tak, e, D O M tego, e, tego komponentu przy użyciu e, frameworka Spectator, tak, czy możemy testować zarówno e, dyrektywy, serwisy, tak, pipe. To tyle w dzisiejszym nagraniu. Dziękuję bardzo za obejrzenie go oraz zachęcam do lajkowania, komentowania tego odcinka oraz do subskrybowania całego kanału. Dzięki.